Dobrze jest cię usłyszeć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz. Studia, praca, no i pasje, w kółko życie obrotowe. Nic dziwnego, że co chwila może się zakręcić w głowie. Dobrze jest cię zobaczyć chociaż raz na jakiś czas, mimo że się nie układa, wciąż za głazem spada głaz, wciąż się kręci nasze życie. Czasem słońce, czasem lód, czasem nawet jest spokojnie, czasem się pojawia głód. Dobrze jest cię usłyszeć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz. Dobrze jest cię zobaczyć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz. Czas się nie zatrzymuje, gna nas na życia mgłę. Trochę ciężko w niej widzieć, ale znowu cieszę się, bo mogę znów cię usłyszeć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz, bo mogę znów cię zobaczyć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz, bo mogę znów cię usłyszeć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz, bo mogę znów cię zobaczyć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz, bo mogę znów cię usłyszeć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz, bo mogę znów cię zobaczyć chociaż raz na jakiś czas, choć tak często sprawy mamy i mijamy się nieraz, bo mogę.